Siemka, z tej strony Mati i dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Dobra, już to cringe'owe będzie przywitanie. <laughs> Dobra, reagujemy na piosenkę Jong Multi, Mam już dość. Ona wyszła godzinę temu. Nie chcę wam pokazywać, ale dobra. Już, o, to jest siódma piosenka z jego tego płyty. Dobra, dawaj, lecimy. Dawaj, lecimy. Dawaj, lecimy.
Dzieciaki latają na zanie, bo boją się mówić o problemach bliskim. Nie dziwię się wcale, jak ojciec im powie, że to znowu głupi ich wymysł, yeah. Tracę kolejną nadzieję. Strasznie mi trudno to robić, a w głowie panuje mi śmietnik. Obiecałem sobie, że kiedyś siądę w ten Bentley, dlatego nagrywam te płyty skarby.
Na razie zapowiada się dobrze, a ogólnie przepraszam za tę piosenkę w tle, ale no nie poradzę.
Nie mam już czasu na przerwę. Oni zostawili mnie dawno w tyle, a chcą ode mnie prezenty. Zepsuta głowa, ja mylę już prawdę, widzę fałszywe uśmiechy. Nie ma już szczęśliwych dzieci, został tylko ludzki wrak. Świat umiera na mych oczach, rośnie presja, rośnie strach. Chciałbym bardzo cofnąć czas. Smutki leczą dzisiaj
No mix mastering, tutaj wszystko, Multi to po prostu kot jest w te rap sceny, on umie, on będzie umiał i zawsze będzie umiał. Poratujcie go subskrypcją, dziękuję.
tabsy, no bo pieniądz nie wystarczy. Serce moje masz na tacy, przyjmij albo się wykrwawi. Mam już dość, oni wciąż pytają, jak tam u mnie. Mam już dość, piątek cały spędzę, leżąc w trumnie. Mam już dość, mam już dość, mam już dość. Oni wciąż pytają, jak tam u mnie. Mam już
Jak tam u mnie? No bardzo dobrze.
dość, piątek cały spędzę, leżąc w trumnie. Mam już dość, mam już dość. Na każdym kroku jest fałszywa miłość. Ona cię kocha lub bogaty miłość. Wciąga tę linię jak spodnie
On lubi się bawić głosem jakby.
No bo zabija czas, no bo chce zginąć. Pokochają, kiedy umrzesz. Taka smutna jest ta prawda. Kochaj, bo będzie za późno. Mam już dość, oni wciąż pytają, jak tam u mnie. Mam już dość, piątek cały spędzę, leżąc w trumnie. Mam już dość, mam już dość, mam już dość. Oni wciąż pytają,
No i oczywiście też subskrybujcie mój kanał i Multiego.
jak tam u mnie. Mam już dość, piątek cały spędzę, leżąc w trumnie. Mam już dość, mam już dość.
No i chciałbym powiedzieć tak. Oceniam tą piosenkę na bardzo dobrą. No i no, co ja mogę powiedzieć? No, piosenka spoko. No i polecam i subskrybujcie ogólnie też kanał. No, subskrybujcie w ogóle kanał i do usłyszenia za jakieś w kolejnym, do usłyszenia po prostu następnym, jutro. No. Pa, pa.